Sprowadź z nami auto z USA. Na portalu www.bitusa.pl sam wybierasz i licytujesz w USA. Ponad 100 aut jest już na placu przy ulicy Warszawskiej 53 w Gręzowie, obok serwisu Scanii. Taniej nigdzie nie kupisz. Zapraszamy. 31 maja do Siedlec zawitała Akademia Lotnika, dzięki czemu młodzi ludzie mogli poczuć się jak skoczkowie narciarscy.
Taka dyscyplina jak skoki narciarskie jeszcze w Siedlcach nie była. Dzisiaj mamy namiastkę tych skoków. Tutaj młodzi uczestnicy, zarówno młodzi, jak i dorośli mogą spróbować swoich umiejętności i na symulatorze, i właśnie na tej mini skoczni. I cieszymy się bardzo, bo chcemy też promować ten sport w Siedlcach, tu w regionie siedleckim. Skoki narciarskie co prawda nie są konkurencją nizinną, tylko bardziej górską, ale nigdy nic nie wiadomo. Może będzie i od nas mistrz Polski, mistrz świata.
Tuż przed Dniem Dziecka na terenie rolkowiska ARMS pojawiła się miniaturowa skocznia narciarska. Aby jednak oddać skok, trzeba było odpowiednio się przygotować. Na poszczególnych stacjach trzeba było popracować m.in. nad równowagą, pozycją startową i telemarkiem.
Za mojej młodości to takich skoczni, bo zimy były długie, to było bardzo dużo i nawet tutaj w Siedlcach budowaliśmy skocznie na nieistniejących dzisiaj Łysakach, na Karpatkach, na Starej Strzelnicy. Tam można było skoczyć nawet po kilkanaście metrów. No ale też miałem okazję skoczyć na jednej z mniejszych skoczni w Zakopanem, bo miałem kiedyś ciocię w Zakopanem i bardzo często właśnie wyjeżdżałem, także nie jest to mi obce, nie jest mi obca ta dyscyplina.
Dla każdego uczestnika przygotowane zostały pamiątkowe gadżety: plastron, legitymacja lotnika z pieczątkami, dyplom i medal. Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z USA www.bitusa.pl. Sprowadź z naszą firmą auto z USA bitusa.pl.